Resident Evil five.
Cześć, z tej strony Kratos kropka P L i zapraszam was wszystkich bardzo serdecznie na pierwszy odcinek z mojej nowej serii właśnie z gry takiej jak tu widzicie na monitorach Resident Evil pięć. Mam grę oczywiście po polsku, e, nie w pełni, ponieważ dubbing jest po angielsku i... E, ale mam napisy po polsku oraz interfejs, czyli menu główne. E, dobra, jeżeli chodzi o same przedstawienie dubbingu, to, to chyba wszystko. Tak. Opis gry, no oczywiście grę stworzyła w, grę stworzyło studio Capcom, twórców właśnie między innymi e, Street Fighter oraz Dino Crisis, całą serię od jedynki do trójki, którą możecie zobaczyć właśnie na moim kanale, tam mamy drugą część, na naszym kanale, przepraszam, bo jest jeszcze drugi Kratos, zapomniałem. Na drugim kanale, na naszym kanale jest właśnie Dino Crisis dwa, pojawi się też Dino Crisis jeden, ale nie wiem, czy pojawi się Dino Crisis trójka, ponieważ Dino Crisis trzy powstało tylko na PlayStation dwa, to jest taki ekskluzyw, który właśnie nie jest podobny do pierwszej, drugiej części. I od razu nie wiem, czy będzie mi się chciało to nagrywać, chociaż nigdy tej gry nie przeszedłem, tak samo jak i jedynki. Jeżeli chodzi o tą część... E, aha, a propos, właśnie zapomniałbym. Capcom właśnie stworzyło wszystkie części Resident, Resident Evil, albo jak kto woli Biohazard, bo to jest alternatywny tytuł. Biohazard pięć. Eee, co mogę powiedzieć jeszcze? Jest aktualnie chronologicznie jest to szósta część e, serii, nie piąta, ponieważ po drodze jeszcze w, w ten wyszły jakieś pojedyncze części, ale nie pamiętam, był chyba jedynka, dwójka, później chyba kod, nie, trójka i chyba kod Weronika i dopiero czwórka i piątka, tak to chyba jakoś było, ale nie mogę wam tego powiedzieć. Oczywiście były jeszcze takie części jak Outbreak czy y, jedynka i dwójka. Właśnie teraz w dwa tysiące piętnastym w styczniu wyszła y, część y, y, Resident Evil Remake w wersji H D. Właśnie chyba z tego co słyszałem, który mi dzisiaj kolega mówił, że wyszła już dwójka, ale co do tego nie jestem pewny, chociaż sam osobiście tego nie sprawdzałem. Eee, na czym polega ta ogólnie seria? No oczywiście korporacja Umbrella i bardzo nieznany wirus T, który rozprzestrzenił się po całym świecie i zamienia ludzi w krwiożercze zombie. A my oczywiście musimy się z nimi zmagać. W tej części będziemy sterowali taką właśnie postacią jak Chris Redfield. Jest to ona właśnie posta-, postać znana właśnie chyba z pierwszej części. Jest to jedna z właśnie z postaci, którą sterujemy. Jest ona grywalna w pierwszej części. W pierwszej części też chyba sterowaliśmy Jill Valentine, ale to już sam nie pamiętam, bo grałem w jedynkę, ale nigdy właśnie starej części nie przyszedłem.
Eee, I tak, znajdujemy się w Afryce, na początku właśnie będziemy się znajdować w wiosce Kijuju. Jest to taka mała wioska właśnie w Afryce, dokładniej nie znam, bo to jest fikcyjna wioska. <clears throat> No i właśnie tam Chris został wysłany przez yy, zgrupowanie antyterrorystyczne B S A A, które właśnie ma na celu yy, zgładzić yy, ataki terrorystyczne oraz powstrzymanie wirusa. Yy, jak pamiętacie w sumie z pierwszej części, kiedyś Chris należał też do yy, kurczę, no, do grupy Stars, która właśnie, yy, do której właśnie należał. Eee, co mogę jeszcze powiedzieć? Gra, jeżeli chodzi o grywalność, to gra niczym się nie różni praktycznie od ster-, sterowaniem od części czwartej. Eee, widzimy właśnie z boha-, z bohatera od pleców, eee, podczas celowania eee, no, nie chodzimy, tylko stoimy. Celownik jest oczywiście na padzie, to macie eee, celownik eee, no, taki laserowy, a na tym, na myszce klawiaturze macie taki celownik właśnie jak e, takie kółeczko z małym środkiem, no, miesza z tym. E, jeśli chodzi jeszcze o grafikę, to grafika naprawdę, jeżeli chodzi o rok dwa tysiące dziewiąty, bo wtedy ta gra powstała, e, jest naprawdę, naprawdę dobra, ja jestem zadowolony z tej grafiki. E, jeśli chodzi, czy tą grę przeszedłem, tak, przeszedłem ją dwa razy, raz sam i raz właśnie z drugim, i drugi raz z drugim Kratosem przeszliśmy w trybie kooperacji. Razem z dodatkiem Gold Edition, yy, ale przeszliśmy to oczywiście na poziomie łatwym, chociaż i tak nam sprawiały problemy. Znaczy, będę gr-, grał oczywiście na poziomie normalnym, no to co, uruchomimy już grę. E, to mam kontynuuj, ponieważ właśnie miałem wam grę już wstawić tydzień temu w poniedziałek, ale tego nie zrobiłem, ponieważ miałem małe problemy z zapisami gry, ale już jest wszystko w porządku, dlatego damy sobie wybór rozdziału. Rozdział jeden jeden, widzicie, nie przechodziłem nigdzie dalej. Widzicie sami. Patrzcie, ile jest rozdziałów. Mamy sześć przecinek trzy rozdziałów, no to trochę się pobawimy w tej grze. Mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić. No to co? Poziom normalny. Eee, wybór sieci LAN. Ustawienie kooperacji samotny. Tu nie będziemy z nikim grali. Reakcja na atak? Nie. Jeżeli chodzi o przeciwnie, jeżeli chodzi o naszego partnera, właśnie piszę na dole jak byk. Partner reaguje na twoje ataki. Nie, bo nie będziemy swojego partnera oczywiście atakowali, tylko rozpoczniemy sobie grę. Tu mamy oczywiście nasz ekwipunek, to kurczę spray leczniczy, to, to nie będziemy nic kupywać. Dobra. To, to co? No to dajemy gotowe. Chcesz wyjść? Tak. Zapraszam do obejrzenia filmu, w którym ja oczywiście nie będę się odzywał. No to zapraszam.
Captain DeChant here. We secured the underground route to the coordinates.
No właśnie, brama została zamknięta, ponieważ ludzie właśnie w tej wiosce zaczęli się dziwnie zachowywać. Ale teraz właśnie będziecie widzieć naszego głównego bohatera, więc zapraszam do oglądania y, dalszego y, filmu.
I should have seen it coming. It didn't take long after the fall of the Umbrella Corporation for their bioweapons to end up in the hands of terrorists. A new era of bioterrorism descended upon vulnerable countries, shifting the balance of power throughout the region. People in the destabilized areas soon feared another incident like Raccoon City was inevitable. As panic spread, governments of the world turned to the Global Pharmaceutical Consortium, which formed the anti-terrorism unit B S A A. Operatives of the B S A A were sent to infiltrate and neutralize bioterrorist hotspots, restoring safety and stability to various regions around the globe.
Welcome to Africa. My name is Sheva Alomar.
Chris Redfield.
Your reputation precedes you, Mister Redfield. It's an honor.
Just Chris, thanks. So you'll be accompanying me to the destination?
Yes, tensions are running high ever since the change in government.
I'll bet. Intel says it's a haven for terrorists now.
And I'm not going to be happy to see an American, B S A A or not. That's why I'm your partner. Help put them at ease.
Well, I'm sure you'll do just fine. Partner.
You okay?
Yeah, sorry. It's nothing. Let's go.
Casualties continue to mount over the long years I've struggled. More and more I find myself wondering if it's all worth fighting for. Maybe one day I'll find out.
Hey, hey, huyo mgenzi anafanya nini hapa?
You don't have to get touchy. Let's go.
There is one thing I do know. I have a job to do, and I'm gonna see it through.
Właśnie, jakie zadanie? To się właśnie dowiemy już w trakcie kampanii. I właśnie, jeżeli będzie mi tak gra, to czas, czasami tak będzie, tak chwilę się zatrzymywało, to znaczy, że znowu laptop mi się przegrzewa i kurczę, znowu zapomniałem kupić sprężonego powietrza. I właśnie.
This is Kirk. Chris, Sheva, can you read me?
Chris here, coming in loud and clear, Kirk.
Yes, we read you.
There's a black market weapons deal going down in Kijuju. That's where Irving will be. Alpha Team has already infiltrated the area, and you will be going in as backup. Rendezvous with your contact at the butcher's shop. You can gear up and get briefed on the mission there. Watch your backs.
Roger that.
Copy. Over and out.
No i możecie zobaczyć tę oprawę graficzną, jak widzicie, to jest naprawdę, według mnie to ładnie wygląda jak właśnie na dwa tysiące dziewiąty rok. Tu widzimy grupkę czarnoskórych mężczyzn, którzy atakują worek za pomocą właśnie patyka nadzianego właśnie z gwoździami, którzy nam nic oczywiście nie mogą zrobić. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Chris, idziemy. Naprawdę oprawa graficzna czasami jest naprawdę bardzo ładna. A przypominam jeszcze raz, powiem, gra jest naprawdę bardzo trudna. <laughs> Przekonałem się, przechodząc tą grę dwa razy. No i właśnie, co się stało? Nagle z takiej grupki, e, z takiej grupki ludzi nagle wszyscy zniknęli i co się stało? Właśnie nic nie wiadomo. Dobra. No to cóż, jesteśmy troszkę zdziwieni, ponieważ przed chwilą spotkaliśmy kilka osób i nagle wszyscy zniknęli. Możecie zobaczyć, nikogo tu nie ma. Ja oczywiście wiem, o co chodzi, ale nie będę wam zdradzał. Aha, jeżeli chodzi o to grę, przeszedłem już bardzo dawno, bo chyba bodajże dwa albo rok temu, dwa lata temu, jakoś tak to było. O, na A biegamy.
I kurczę, już nie pamiętam dokładnie wszystkiego. Co to jest? Jakieś pudło, które się świeci. Dobra, jeszcze z tym idziemy pogadać z tym facetem.
Good, you're both here. Come.
Dobra, doszliśmy we dwoje. Właśnie, jakbyśmy przyszli sami, to by się czepiał, że jesteśmy sami i by się, by się, by wiedzieli, byśmy, kurde.
You too.
Język mi się plącze.
This way.
E, byśmy musieli poczekać na naszą drugą postać, ale cio.
Maybe because of the new government, but people around here are a little on edge. You should do what you came here to do and go home.
Yeah, they really roll out the red carpet for us Americans.
I have your weapons for you here. Check them.
No i oczywiście będziemy mieli podstawowe uzbrojenie, czyli...
Grab your weapons.
Kurde.
The operation's already started.
Pistolet, nóż oraz kamizelka. Bierzemy. Przedmiemy. Weź. Tak właśnie wygląda celowanie w tej grze. Nie będziemy mogli się poruszać niestety.
Destination coordinates?
Town square's up ahead. Go through there. Alpha Team's waiting at the deal location.
Good.
What do you know about Ouroboros?
Mostly just rumors. Something about visions of a doomsday project.
Doomsday sounds about right, and apparently it is no rumor.
You're kidding, right?
You must find a man named Irving. He's our only lead. And be careful out there.
No chyba nie będziemy mieli innego wyjścia, jak <laughs> uważać na siebie, więc nie masz się o co martwić. Dobra, teraz tak, tu jest celowanie. Nie będę na razie marnował strzału. Tu mamy nóż. Ja oczywiście sterowanie gram, ponieważ grałem już tą grę na Xboxie. Przeczytaj dokument. O, to może być coś... Tipsy sterowania. A, to jest menu opcje w sekcji bla bla bla. Dalej. Aha, dobra. Nie chcę się. A tu jest coś jeszcze. Postać umierająca. Gdy w wyniku odniesionych obrażeń energia życiowa spadnie do zera, twój status zmieni się na umiera. O, tego nie wiedziałem. Jeśli w tym czasie znajduje się twój partner, możesz go yy, lub ją przywrócić do życia, wciskając B, gdy znajduje się w pobliżu. Nie można wykonać tej czynności na sobie. Jeśli twój partner nie zdoła ci pomóc przed upływem określonego czasu, gdy lub gdy oboje równocześnie będziecie w tym stanie, gra dobiegnie końca. Dobra. To chyba jasne, jak to było bardzo znane w każdej części.
Remember, we're a team. Whatever happens, we stick together.
Don't worry. I may not be as big as you, but I can still hold my own.
Dobra, pozbieramy sobie kasę.
No tu widzimy jakieś martwe zwierzę oraz coś tam właśnie przeszło, ale dokładnie nie wiem, co to może być, dlatego zobaczymy, podejdziemy, obejrz, o, obejrzyj. Jeszcze ciepłe. I co to tu robi? Właśnie, to jest dobre pytanie. Co to kurczę tu robi? Dobra, tu widzę, że jest pusto. To mamy jakieś pudło. Nie możemy go rozciąć, dobra. Tu wejdziemy. I co tu mamy? Obejrzyj. Na stole leży ścierwo. To ma być jakiś obrzęd? No właśnie, sam nie wiem, ale z... właśnie mieszkańcy Afryki są znani z tego, że mają właśnie takie dziwne obrzędy. Dobra. Pozbieraliśmy właśnie coś takiego właśnie jak zielone zioło. To jest nic innego jak właśnie apteczka, której dzięki temu moglibyśmy się uleczyć. E, ona jest właśnie znana od pierwszej części gry. Nic nowego. Kurde, już mi strzelił. Ona jest właśnie znana z pierwszej części gry. To jest nic... O, to, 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 to. Aha, dobra, ty. Zobaczcie, piękny, fuj, obrzydliwy. Dobra, idziemy dalej. I tu macie właśnie drugie zioło. Możemy je oczywiście połączyć yy, tutaj z tym, ale nie będę tego robił, bo to jest tylko zmarnowanie zioła. A, bo dobra, połączymy to i, i właśnie mamy teraz zioło zielone plus zielone. To nam właśnie dodaje więcej życia. Dobra.
Did you hear that? It came from that building.
No to idziemy do budynku. Okej. Otwórz drzwi. I zobaczymy, co jest za drzwiami. Zapraszam do obejrzenia właśnie cutscenki.
Freeze! Are you okay?
O, obrzydliwe. Jezus Maria, fuj. W tym momencie właśnie będziemy mieli pierwsze starcie z takim zombiakiem.
Dobra. Ja już sobie go zdepczę przy okazji. To jest właśnie najlepsze, żeby...
What the hell just happened?
They didn't move like any zombies I've ever seen.
Dobra, zobaczmy, rozejrzmy się tutaj po pokoju. A, to jakaś kata, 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 jakieś... Mamy telewizor, możemy go zniszczyć. Widzicie, pusto, dobra. Miesza z tym. Teraz idziemy tutaj do tych drzwi. I co my tu mamy? O, naboje. Okej, dziękuję. Tu coś jeszcze jest? Myślę, że chyba pusto. Dobra, możemy skoczyć przez właśnie okno. Tu jeszcze pójdę zobaczyć.
We should keep moving. They'll find us soon.
Dobra, tutaj nic nie ma. No właśnie, a propos znajdowania, już nas znaleźli. Trzeba będzie po prostu uciec, nic więcej. Dobra.
We need to get out of here.
Dobra, trzeba stąd uciec.
We need to get to that house. We'll have a better chance of fighting them from there.
Kurczę, znowu lag, ale dobra.
Come on!
Dobra.
Come in, Kirk. The locals were hostile and we had to use force. We don't have any contingency plans for this situation, do we, Kirk?
Roger on the locals, but your orders still stand.
What does that mean? Was H Q expecting this?
Dobra, to otwieramy drzwi. Patrzcie, fajna siekiera, prawda? Dobra. Ale nie tym się zajmujemy, kurczę. Gdzieś znalazłem właśnie teraz czerwony. Może tu będzie.
You grab it!
Okay.
O. Musimy też pilnować tego, żeby nasza właśnie partnerka dostawała dużo naboi. Bo jak nie, no to właśnie yy, ona nam nie pomoże, nie, nie będzie żadnego wsparcia. Okej, tu widzę, że mam jakiegoś trupa. Nie możemy nic zrobić. No to idziemy dalej. O właśnie, właśnie, chodź, chodź, chodź. O właśnie, teraz wam mogę pokazać. E, widzicie, mam tutaj zioło czerwone oraz zioło zielone. E, po połączeniu, wybaczcie, mamy teraz zioło zielone plus czerwone. To nam oczywiście dodaje więcej życia i to jest bardzo przydatne. A, dobra.
You grab it!
Okay.
You grab it!
Roger.
No bierz, bierz, bierz. Dobra. To chyba będzie wszystko. Tutaj żeśmy stąd wszystko pozbierali. Dobra, wszystko. Dlatego otwieramy drzwi. I co?
Widzę właśnie, że jest zapisywanie gry, dlatego ja już się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek wam się spodobał. I kurczę, sorry za takie właśnie spóźnienie, ponieważ miałem właśnie małe problemy, ale już się wszystko e, poprawiło, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i oczekujcie następnego odcinka z Resident Evil pięć. No to co? No to na razie, trzymajcie się, cześć!